Siemano, to Erykano, witam was w kolejnym odcinku z Małpeczek. Lecimy, gramy, super przedział, widzę mapę już po prostu. Lecimy koopa, dzisiaj jedno podejście wyjątkowo, mam nadzieję, że Impossible i się uda. Nie zapomnijcie zostawić łapy w górę pod odcinkiem i suba z dzwoneczkiem na kanale, żeby was nie minął żaden odcinek, a ja tutaj kurde, dobra, najwyżej będę miał <laughs> mniejszego tego Discorda, bo przed chwilą była mała wpadka, pokazałem Discorda, bo ja na Discordzie piszę z kolegą. Także lecimy. <laughs> Nic nie klikam już na tym drugim ekranie, bo masakra. Dobra. Będę lepszą mapkę. Potem, nie wiem, postawię coś losowego. Druida postawię. Z boku pod środkowy tier, żeby zarabiał hajs. <laughs> Lecimy. Jedno podejście. Zobaczymy, jak wyjdzie. Tutaj na nagraniu. Kurczę, kamera może chodzić w małej ilości FPS-ów z tego względu, że... O, teraz lepiej, dobra. Mam nadzieję, że nie jestem prześwietlony. Bo ciemno jest. Nagrywam 23:15. Także pozdrawiam cię, kumplu. Tak. Escape. Mhm. Oj, oj, oj. Dobra. Tutaj jeszcze lepszy druidzika, żeby... Metalowe rozwalał, tak to metalowe rozwala, więc spoko. Piorun ma duży zasięg. Zawsze coś. Dobra. Teraz poszedł pod... No, dałbym to... A, super, że to zasięgu nie ma. Usuń to za 1000. Przeleciało. Tutaj nie daję na kamu z tego względu, że ja wioskę zaraz postawię.
Więc bez sensu. 510, dobra. Daj wioskę i alchemika. Albo dam alchemika i wioskę i potem nekromantę będę stawiał. Mhm. Tu będę centralizował swoje wieżyczki. Dobra. Ciekawe, ile minut zajmie. Koop. Kolega ma bardzo dobrego neta, więc normalna prędkość jest. Ciekawe. Z poziomu oczywiście Improbable pierwszy raz w serii. No zobaczymy, zobaczymy, jak wyjdzie. Łatwo jest na Improbable, na koopie. To jest dla mnie taki medium. No dobra, to ja wioskę postawię jeszcze. Tak, żeby go chyciła. Na kamo. Od razu dzięki, dzięki kumpel, żeby z głowy było. Dobra. Alchemik, alchemik. Haha, dałem radę. Dobra, ty byś się, gościu, też przydał, ale nie. 9 koła. Tutaj. Ej, alchemik, alchemik. Tak. Okej, sterowe. No, dobra, łatwo jest. No, 9 koła i będzie bardzo dobrze. Już do końca gry. No, bez tego byśmy pewnie nawet wygrali. Wystarczy, że kamo widzą. Metalowe się rozwalają, chociaż on tylko metalowe rozwala. A ten i metalowe będzie rozwalał i kamo, więc w sumie łatwo. Jeszcze Apacz. Ale profilaktycznie, po co przegrać, nie? Po co tyle czasu stracić? To jest Improbable. 100 rund to nie jest hop siup. Dobra. Ja mam tu tyle kart odtworzonych, tyle mam tu wszystkiego potwieranego. Mówię, żeby się gdzieś głos nie puścił czy coś. Będzie masakra. W ogóle dźwięki z gry będą bardzo cicho.
Ej. Muszę trochę chociaż podgłośnić. Przepraszam, że nie słyszeliście prawie w ogóle dźwięków z gry, ale ja mam normalnie ściszone, bo wcześniej z tym kolegą rozmawiałem i chciałem go słyszeć. On nie grę. <laughs> Także to jeszcze zostały ustawienia. Dobra, no, come on, dopiero z połowa. A szósta minuta. No, jeden Improbable, myślę, że to jest git na taki odcinek, bo YouTube naprawdę strasznie długo te odcinki wrzuca. Przepraszam, że widzicie ten odcinek, nie wiem, w poniedziałek albo we wtorek dopiero. Coś takiego raczej. A poprzedni widzieliście dopiero w niedzielę. Kilka dni po, ale też jest napisane na kanale, na banerze, że filmy co jakiś czas, nie codziennie. Jeden był z rzędu, bo powiedziałem, że do zobaczenia już jutro. Wiedziałem, że dwa z rzędu wrzucę, co nie? Ale no nie, ten YouTube tak wolno przesyła. Jest dramat z tym. Naprawdę, i to nie tylko ja mam takie problemy, nie? To jest masakra. Kurde. Ale nie postawię tego. Nie gadaj. O! Haha! Dam radę. Daj, to tyle wieżyczek by można było postawić, nie? No ale... No jestem durniem. Daję go na kamo. Dobra, już nie zostanie. Bez sensu, ulepszyłem na kamo, a na zasięg specjalnie dałem. Dzięki, kumpel. Chcę chyba, żebym ja zrobił apacz, no. A, wiecie o co chodzi. Bez sensu. Nie róbcie tak jak ja. Ulepszacie coś pod kamo, gdy macie małpią wioskę pod kamo. Dobra, chyba powinniśmy już dać radę, co? Jeszcze dwójeczką mogę sobie klikać. Tu trzy koła. Pół, 8 i 640. Proste. O, sprzedał coś. A, to małpkę mam, dobra. Dobra.
Guys?
Muszę dać koledze kasę. Szkoda, że nie mam autoklikera. Kurde no. Mi coś tu klikało. Poklikajcie mi, widzowie, bo ja muszę na chwilę pójść. Czekam, aż odczyta. Kurczę. 70. runda. Dobra, to już lepsza gra. Dobra, to spoko. Okej. No nie, właśnie nie. <laughs> Nie przelewaj mi kasy, gościu. <laughs> No, okej? Okay? To chciałem kliknąć. Dobra. Gra leci. Ja jeszcze mu przeleję. <laughs> Mam nadzieję, że damy radę. Wierzę, że tak.
An enemy fled from battle. This one looks like a troll.
Awesome. Guys? Guys? You might want to take a look at this.
Stronger. An enemy fled from battle.
Oh, yeah.
This one looks like a troll. The mighty dwarf. Capture the
Guys?
Rejoice in our victory. Oh, yes. Rejoice in our victory. Getting stronger. Capture the zone. This one looks like a troll. The mighty dwarf.
Rejoice in our victory!
Guys. You might want to take a look at this.
Rejoice in our victory!
Guys.
The mighty fall! Rejoice in our victory! Rejoice in our victory! Getting stronger. An enemy lives.
Expand in sight.
Rejoice in our victory! The mighty fall!
Dude.
Finally, defend their gem.
Executing hack.
Dobrze, więc dziękuję bardzo za obejrzenie odcinka. Zostałem druida. Do zobaczenia i cześć, ale wróciłem na styk. Wow.